Czy słyszałeś o pewnym skromnym krawcu, dzięki któremu mamy polskiego papieża? Człowiek ten, o którym mówię, był nie tylko krawcem, ale również księgowym i, uwaga, przewodnikiem duchowym, który wpływał na kształtowanie życia duchowego wielu osób, w tym przyszłego papieża Jana Pawła II. Tym skromnym krawcem, który prowadził bardzo kontemplacyjne życie, był Jan Tyranowski, sługa Boży. Obecnie od 97 roku toczy się jego proces beatyfikacyjny. Oczywiście 1997 roku. Mówię tobie o tym, ponieważ fascynuje mnie to, jak taka, wydawałoby się, zwykłość, zwyczajność zmienia świat. Otóż Jan Tyranowski po wysłuchaniu kazania postanowił głębiej żyć w wierze i zaangażował się w duszpasterstwo młodzieży parafii świętego Stanisława Kostki w Krakowie Dębnikach. I wtedy w swoim mieszkaniu zaczął prowadzić grupę modlitewną, rozmowy na temat wiary. Działał też na rzecz pogłębienia życia duchowego młodzieży. Pod jego opieką było około 100 osób, ale między innymi był też tam Karol Wojtyła i Mieczysław Maliński, ksiądz Mieczysław Maliński, który jest znanym pisarzem i teologiem, kierownikiem duchowym. Wiecie, ten zwykły krawiec, pomimo że był krawcem, księgowym, zwykłym świeckim człowiekiem, prowadził takie bardzo ascetyczne życie, wypełniał codzienność modlitwą, pracą, prowadził bardzo kontemplacyjne życie i ta duchowość z niego promieniała. Jan Paweł II wspominał, jak uczył się od niego trwania przy Bogu. I nagrywam ten film, bo mam wrażenie, że wielu z nas naprawdę nie uświadamia sobie, jak wiele może uczynić. Obudźmy się, bracie, siostro, obudźmy się. Po prostu pójdźmy do Pana i kiedy Ty się zachwycisz Bogiem, wejdziesz w Jego obecność, pomimo tego, co przeżywasz, a może szczególnie wtedy, kiedy przeżywasz coś trudnego, to staniesz się źródłem, które, tak jak Jezus mówi, że to źródło, już nie będziemy szukać wody i to źródło zacznie z nas wypływać. Po prostu przemieniajmy świat, przemieniając swoje serce. To jest największe, najwspanialsze zadanie, jakie możemy spotkać w swoim życiu, jakiego możemy doświadczyć. Ogromna przygoda. Więc uwierz Panu Bogu, ale uwierz też, że Twoje życie ma głęboki, ogromny sens. I w tym procesie niech błogosławi Tobie Pan, a przez Ciebie wszystkim, którzy Cię otaczają.